A dla losowego subskrybenta oraz dla losowego komentującego rozdam A W P Duality. No witam serdecznie moi drodzy, bardzo, bardzo, ale to grubo nam się dzieje na markecie i właśnie dzisiaj będę chciał o tym porozmawiać, no bo cóż, no nie da się przez, obok tego przejść obojętnie tak naprawdę. Mamy bardzo, ale to bardzo mocne piki na niektórych skrzyneczkach, mniejsze lub większe. No i ogólnie sam market szaleje, wszystkie indeksy jakie mamy dostępne gdzieś tam są naprawdę na wyżynach, także cóż, cieszyć się trzeba bez wątpienia, natomiast jak wiemy, po każdym deszczu jest i susza i też na odwrót. Także dzisiaj moje kilka słów na temat tego, co nam się tutaj aktualnie wydarza. No i zaczniemy sobie przede wszystkim od tego, że tak naprawdę jeżeli chodzi o sam market, market cap, czyli całą wartość, można tak powiedzieć ogólnikowo z C S dwa, Steama ogólnie, no to aktualnie jesteśmy tutaj bardzo, ale to bardzo mocnym piku. Nawet nie chcę czytać tej liczby, ale jest tutaj grubo, jak widzicie. I jak widzicie, pod tym takim lekkiej korekcie, która tutaj miała miejsce do tych okolic, wystrzeliliśmy bardzo, ale to bardzo mocno. Już tak naprawdę byliśmy w tym trendzie wzrostowym od jedenastego kwietnia. Ja się temu przyglądałem, ale aktualnie bardzo mnie to mocno zaskoczyło, że e, jesteśmy w takim mocnym A T H, bo ostatnio tak naprawdę mieliśmy takie coś dwa tysiące dwudziestego trzeciego e, roku, w również tak naprawdę, moi drodzy, w kwietniu. Więc ten kwiecień jak najbardziej jest owocny, natomiast trzeba mieć z tyłu głowy, moi drodzy, że idą wakacje, ale do tego przejdziemy za chwilę. Idąc już na same skrzyneczki, no to tutaj, moi drodzy, jest naprawdę, ale to naprawdę grubo. Ja sobie tutaj pokażę Wam kilka, e, moi drodzy, skrzynek, które tutaj mnie interesują. Skrzynia rękawic, moi drodzy, ona też bardzo, bardzo mocnych pikach. Już tak naprawdę e, gdzieś tam, e, co prawda spadamy, ale no skrzynia rękawic, moi drodzy, po sto trzynaście złotych e, w piku, no, no co Wam mogę powiedzieć, no kurde, grubo, grubo. Zapraszam na stronę karambicior kropka p l, gdzie możecie kupić kosę w prawdziwym życiu z kodem MACKOS minus pięć procent zniżki. E, idąc sobie dalej, rewolucji, e, skrzyneczka tutaj również też to, e, bardzo, bardzo solidnie wygląda. Tak naprawdę już od samego kwietnia dwudziestego dziewiątego cały czas ogień, e, więc bardzo fajnie to wygląda. Ta majóweczka bardzo korzystna dla, e, dla tutaj inwestorów. Skrzynia załamania, złotóweczka. Mówiłem wtedy na którymś z podsumowań miesiąca, tygodnia, już nie pamiętam, że właśnie ta złotóweczka to jest bardzo atrakcyjna cena ogólnie dla skrzynki załamania i jest to fajny moment, żeby powiększyć to portfolio. No i aktualnie fajna procentóweczka, złoty czterdzieści cztery, tak to wygląda. Pryzmatu Tutaj też ogień. Na tych skrzynkach ogólnie wszystkich gdzieś tam zobaczyliśmy te wzrosty większe lub mniejsze. Tutaj, moi drodzy, gamma po cztery dyszki. Także, także nie ma, nie ma lekko. Fever Case'ik, on mimo wszystko też coś tam poleciał, ale on już tutaj stagnacyjnie, jak widzicie, on takie zachowanie stagnacyjne, mimo wszystko jakieś tam wzrosty lekkie zobaczyliśmy. Natomiast te wszystkie inne skrzynki również gdzieś tam sobie mniej lub bardziej rosły. Wiadomo, że te skrzynki, które mniej kosztują, gdzieś te spadki były, znaczy te wzrosty były troszkę mniejsze, natomiast procentowo i tak to wychodzi wszystko tak podobnie. No i teraz pytanie, jak się zachować, co robić. No i scenariusze są dwa, poza tym, że generalnie zależy od waszej strategii wszystko. Natomiast jak dla mnie takie sytuacje to są zazwyczaj sytuacje, które ja osobiście wykorzystywałbym. I mówię, że ja, ponieważ nic tutaj mówię, nie jest poradą inwestycyjną, natomiast kiedy widzę takie rajdy, to zazwyczaj staram się jakąś procentówkę z tego dla siebie wyciągnąć. Choćby nawet ze skrzynki Gamma, w którą to byłem zapakowany, ponieważ zdaję sobie sprawę teraz, że no cóż, przychodzi nam okres wakacyjny i jest to często okres, w którym jednak widzimy jakieś zachowania korekcyjne. Też wiadomo, że część osób jedzie na jakieś wakacje, ten rynek ogólnie jest mniej aktywny i to chyba w większości rynków tak jest, choćbyście zobaczyli na rynek kryptowalut czy na rynki instrumentów handlowych, tam generalnie wszystko wygląda to dosyć analogicznie, ponieważ no wiadomo, że są okresy, w których ta aktywność jest mniejsza inwestorów i większa. Także osobiście spodziewam się to jakiejś korekty mniejszej lub większej, ciężko mi określić, jaka to będzie, oczywiście, bo nie mam szklanej kuli. Natomiast uważam, że był tam ciekawy moment i jest to ciekawy moment, żeby gdzieś tam jakieś swoje kilka procent ściągnąć i ewentualnie się zdywersyfikować za te pieniądze, które teraz zarobimy z odsprzedania, zdywersyfikować się niżej, po prostu zakupić niżej i dalej sobie to trzymać pod long terma. Jeśli taka jest wasza strategia, że trzymacie to długo, bo ja tak na przykład też się tutaj gdzieś sugeruję takim czymś i tak też robię. Natomiast jeśli mam opcję taką dosyć ciekawą, która po prostu pokazuje mi, że mogę, mogę sprzedać jakąś paczuszkę dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent danej inwestycji i odkupić sobie ją niżej, jest to świetna okazja, żeby takie portfolio sobie dalej powiększać bez wkładu własnego, że tak powiem w cudzysłowie oczywiście. Więc ja tak na to patrzę. Dajcie znać, jakie Wy mieliście tutaj spostrzeżenia na ten temat, jak Wy na to zareagowaliście i co też zrobiliście. Troszkę spóźniony ode mnie odcinek, ale miałem ostatnio mniej czasu przez majóweczkę, natomiast teraz wracam już do takiej solidnej regularności tu i teraz, także wyczekujcie oczywiście odcinków. I cóż mogę powiedzieć, pamiętajcie o konkursach, bo do rozdania Z W P Duality aktualnie wystarczy być losowym komentującym, losowym subskrybentem, być na moim Discordzie, a później tych skinów również do rozdania troszki mamy, nie ukrywam, bo jak oglądaliście odcinek, w którym pokazywałem, ile skinów aktualnie tutaj dla Was zakupiłem, I to są bardzo ładne skinki, także bądźcie na bieżąco, śledźcie i wyczekujcie też prawdopodobnie niedługo jakiejś nowej serii na moim kanale, którą będę kultywował tak dosyć już komplementarnie. Zależy jeszcze, co to będzie, bo mam dwa pomysły, któreś na pewno zrealizuję i tam też będzie, moi drodzy, również do zgarnięcia bardzo, ale to bardzo wiele skinów, choćby nawet i ogólnie dużo mięsa będzie, także tyle ode mnie. Dzięki za obejrzenie, cześć.